Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym nagraniu. W numerologii okres pięćdziesięciu dwóch dni przed urodzinami jest często postrzegany jako czas krytyczny, znany również jako okno karmiczne albo faza przemiany. To przekonanie opiera się na idei cykli życiowych i ich wpływie na nasze życie. I dzisiaj będziemy o tym mówić, co takiego może dziać się podczas tych pięćdziesięciu dwóch dni, na co możemy być narażeni i dlaczego te pięćdziesiąt dwa dni mają taką łatkę najgorszych dni w roku i jak w ogóle wykorzystać ten okres z korzyścią dla siebie. Ale zanim zaczniemy, witam wszystkich na kanale. Mam na imię Dora, jestem numerologiem, nauczycielem rozwoju duchowego i jeżeli interesują Cię te tematy, to nakarm proszę algorytm przez dodanie łapki w górę i zasubskrybowanie kanału, by nasza praca miała sens. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego akurat pięćdziesiąt dwa dni, jaka jest teoria, jakie jest uzasadnienie. Tak naprawdę uzasadnienie jest wielowymiarowe, ponieważ ma zarówno symboliczne, numerologiczne i praktyczne aspekty. Wśród uzasadnień są na przykład anegdoty, jako że propagatorka tej wiedzy Gladys Lobos pracowała kiedyś w szpitalu, zauważyła ona, że ten okres pięćdziesięciu dwóch dni przed urodzinami jest takim czasem, kiedy najwięcej osób choruje, ale też bardzo dużo osób umiera i to zachęciło ją do pogłębienia tematu. Są też takie bardziej logiczne wytłumaczenia. Po pierwsze, wynika to z podziału roku na siedem okresów, z których każdy ma pięćdziesiąt dwa dni. Wyjątkiem jest oczywiście rok przestępny. Ale dlaczego siedem? No bo siedem ma bezpośrednie odniesienie do podziału czasu, z którym jesteśmy bardzo dobrze zaznajomieni. Mamy siedem dni tygodnia, tak? A przekładając to na szerszy obraz, analogicznie mamy też siedem okresów w roku, które trwają właśnie pięćdziesiąt dwa dni każdy. Liczba siedem, poza tym w numerologii, zresztą nie tylko w numerologii, uznawana jest za wyjątkową. I moglibyśmy na ten temat bardzo dużo mówić, dlaczego ta liczba jest inna niż wszystkie, ale ja wystarczająco dużo czasu poświęciłam na ten temat na warsztatach o synchronicznościach, więc jeżeli chcecie tą wiedzę pogłębić, to zachęcam do nich zajrzeć. W każdym razie pięćdziesiąt dwa w numerologii to podliczba, która daje nam siedem. pięć plus dwa równa się siedem. Dużo tutaj, jak widać, tych siódemek, na pewno to zauważyliście przy okazji pięćdziesięciu dwóch dni, ale ta siódemka właśnie wyjaśnia, dlaczego te dni są takie krytyczne, dlaczego jest to czas zwiększonej wrażliwości. Siedem jest liczbą duchowości, jest liczbą wewnętrznej mocy i głębokiego zrozumienia. Siódemka odpowiada za introspekcję, za refleksję, za wewnętrzną pracę, za analizę przed rozpoczęciem nowego cyklu. I to dlatego w tym czasie pięćdziesięciu dwóch dni przed urodzinami nie mamy takiej potrzeby przebywania w towarzystwie, nie mamy potrzeby imprezowania, spotykania się, a raczej jest to taki czas, kiedy mamy ochotę schować się pod kołdrą. Siódemka ma bardzo bogaty świat wewnętrzny, więc często zamykamy się w naszym świecie. Zamykamy się tam razem z naszymi myślami i z naszymi emocjami. Dużo analizujemy, myślimy, przeżywamy i naturalnie pojawiają się jakieś lęki, ponieważ siódemka również za nie odpowiada. I lęki te mogą dotyczyć naszej obecnej sytuacji życiowej, naszego związku, naszych priorytetów, naszej przyszłości. Czy ja jestem w miejscu, w którym chcę być i gdzie chcę być w przyszłości, jakich zasobów mi brakuje. Czyli jesteśmy bardziej skupieni na tym, czego jeszcze nie mamy, niż na tym, co mamy, niż na wdzięczności z tego, co jest.
Idąc dalej, to powoduje większy smutek, <clears throat> czasami wręcz cierpienie, poczucie niezrozumienia, odizolowania od świata, prawda, od ludzi, od bliskich. Siódemka izoluje. Jeżeli pójdzie za bardzo w cień, to ta siódemka wręcz oderwie nas od rzeczywistości. Siódemka odpowiada za inne stany świadomości, a to znaczy, że ukojenie może przynieść nam medytacja, ale też na przykład alkohol czy narkotyki, ponieważ to są również odmienne stany świadomości. Często, gdy nie rozumiemy swoich emocji, nie umiemy sobie z nimi poradzić, a siódemka pogłębia nasze uczucie bycia niezrozumianym, sięgamy po używki. W tym czasie ambicje i cele słabną, potrzeba dążenia do sukcesu odchodzi na dalszy plan, bo my mamy bardziej w tym czasie potrzebę zwolnienia. Zarówno nasza dusza to odczuwa, ciało, jak i umysł domagają się odpoczynku, domagają się ucieczki, dłuższego snu lub po prostu samotności. I to jest to, na co powinniśmy sobie w tym czasie pozwolić. U mnie co roku jest taki moment, kiedy mam ochotę schować się pod kołdrą i nie wychodzić stamtąd. Jestem taka bardziej wrażliwa, bywam płaczliwa, choć na co dzień nie uwalniam w ten sposób emocji, w ogóle rzadko płaczę. To w tym czasie mi się to zdarza. I zwykle jest tak, że kiedy łapię się na tym, że jestem bardziej delikatna w danym czasie, to mówię, o matko, przecież to są właśnie te pięćdziesiąt dwa dni przed urodzinami. Jestem też mniej cierpliwa, szybciej się frustruję, a małe problemy wydają mi się no, trudniejsze zdecydowanie do rozwiązania. Oczywiście nie każdy odczuje to tak samo, nie każdy będzie odczuwał te pięćdziesiąt dwa dni tak samo, ale ten okres jest na pewno zdecydowanie trudniejszy do przeżycia, do przejścia dla osób bardziej wrażliwych. Mi się wydawało, że mnie to w ogóle nie dotyczy, takie gorsze samopoczucie, ale właśnie kiedy zaczęłam to obserwować rok po roku, no to tak po prostu jest. To jest taki czas, kiedy dużo się dzieje, to jest taki czas, kiedy dzieci chorują jeden po drugim, to jest taki czas, kiedy się czuję bardziej zmęczona, mam więcej pracy i można powiedzieć, że mam takie poczucie przeciążenia. To znaczy już nie mam, ponieważ sobie z tym świetnie radzę i jeszcze na końcu tego nagrania powiem Wam, jak Wy również możecie wykorzystać ten czas z korzyścią dla siebie. W tym okresie może dojść do trudności, trudności w sferze zawodowej, w sferze finansowej, w relacjach z innymi, ale też w innych obszarach życia. Ten czas przynosi podobne energie jak rok dziewiąty albo jak okres dziewiąty. Możesz mieć takie poczucie, że wszechświat testuje Twoją wytrzymałość, zarówno tą fizyczną, jak i psychiczną i emocjonalną. To jest taki okres, w którym nasza odporność również jest słabsza, więc częściej zapadamy w choroby i przeziębienia. Warto włączyć w tym czasie jakąś suplementację. Często w tych miesiącach dowiadujemy się o jakichś zdrowotnych problemach albo ulegamy drobnym wypadkom. Dlatego warto w tych dniach zachować szczególną ostrożność, szczególnie uważać na skaleczenia, ponieważ pięćdziesiątka dwójka to jest właśnie możliwość skaleczeń. I teraz słuchajcie, to nie znaczy, że mamy siedzieć w domu, nie wychodzić z niego, nic nie robić, bo ciągle słyszę, że jest taka narracja, jeżeli chodzi o numerologię, że te pięćdziesiąt dwa dni przed urodzinami powinniśmy spędzić zamknięci w domu na klucz i nie robić nic, i nie wychodzić, i nie decydować, po prostu nic. Ale żyć trzeba, tylko wiecie, można zapiąć pasy, jak się wsiada do samochodu, można ich nie zapiąć. To jest po prostu kwestia pewnych decyzji, dzięki którym możemy być bezpieczni, dzięki którym możemy zdecydowanie łatwiej przejść przez ten okres pięćdziesięciu dwóch dni, tak naprawdę go wcale nie odczuć.
Starajmy się w tym czasie unikać podejmowania istotnych decyzji, które wcześniej nie były zainicjowane, które wcześniej nie były przemyślane, dlatego że jeżeli podejmiemy je w tym okresie, to jest bardzo duża szansa na to, że możemy tego po prostu po urodzinach pożałować. W ciągu tych pięćdziesięciu dwóch dni możesz mieć także wrażenie, że życie ci przecieka przez palce, że sprawy wymykają się spoza kontroli, że wszystko cię przetłacza, przytłacza lub że jesteś po prostu przemęczony bez wyraźnej przyczyny. Możesz przeżywać dużo emocji, możesz mieć poczucie takiego trudnego okresu, bardziej wymagającego i takie uczucia są naturalne w tym czasie. I oczywiście rób wszystko, co ci pomoże w tym trudnym okresie, ale miej też dla siebie po prostu wyrozumiałość i pamiętaj, że to jest jedynie taki czas, a za horyzontem już czeka na ciebie nowa energia. Co ciekawe, konsultowałam z Sarą, że astrologicznie moment około miesiąc przed urodzinami również jest wyzwaniowy, gdyż Słońce, zanim wróci na swoją pozycję urodzinową, wkracza w proces zakończenia Twojego rocznego cyklu. Wiąże się to z tym, że przebywa w symbolicznym dwunastym domu horoskopu w stosunku do Twojego urodzeniowego Słońca, a dwunasty dom to obszar odpuszczania, żegnania i zarazem przygotowywania się do nowego cyklu. Możemy czuć się słabsi, możemy potrzebować więcej spokoju i wyciszenia. Może pojawić się konieczność wewnętrznej pracy, wsłuchania w siebie i introspekcji. Najlepiej nie zaczynać nic ważnego w tym okresie, aby z kopyta ruszyć od momentu po urodzinach. Także jak widzicie, astrologia i numerologia idą tutaj dosłownie ręka w rękę. pięćdziesiąt dwa dni przed urodzinami w numerologii to jest taki okres, który jest swoistym mostem pomiędzy starym a nowym rokiem osobistym. Okres, który staje się przygotowaniem do transformacji, staje się przygotowaniem do przejścia do kolejnego roku osobistego. Przypominam, że rok osobisty zaczyna się w Twoje urodziny i trwa do następnych urodzin. I każda taka zmiana roku stawia przed Tobą nowe możliwości, stawia nowe okazje, ale też wymaga domknięcia spraw, które mają się po prostu w poprzednim roku zakończyć. Każda taka zmiana również wnosi nową energię i my nadajemy rytualnie znaczenia swoim urodzinom. Zobaczcie, celebrujemy je. Wiemy, że ten dzień to jest ten moment, kiedy magicznie dopisywana jest nowa liczba do naszego wieku. Niestety, a doskonale wiemy, że nasze postrzeganie rzeczywistości kreuje rzeczywistość. Więc jeżeli urodziny w naszej świadomości wiążą się ze zmianą, to okres pięćdziesięciu dwóch dni przed urodzinami jest postrzegany jako czas intensywnej transformacji i czas przejścia, kiedy nasze stare wzorce myślowe, kiedy stare energie mogą być ocenione, przetworzone i ostatecznie uwolnione, aby zrobić miejsce na nowe. Numerologia, tak jak wiecie, podkreśla znaczenie zrozumienia i zaakceptowania przeszłych doświadczeń, aby móc w pełni wykorzystać nadchodzące okazje. Każdy rok życia jest powiązany z konkretną liczbą, która niesie ze sobą pewne określone energie i lekcje. I ten okres pięćdziesięciu dwóch dni przed urodzinami jest takim czasem, kiedy te energie zaczynają się zmieniać. One nas przygotowują na nadchodzące przemiany.
Dlatego ten czas powinniśmy poświęcić przede wszystkim na oczyszczenie i rozwiązywanie starych karmicznych wzorców. W jaki sposób możemy to zrobić? Na przykład przez przebaczenie. Warto zrobić sobie rachunek sumienia, kto w mijającym roku osobistym zalazł nam za skórę, komu powinniśmy przebaczyć. Przebaczanie, pamiętajmy, nie jest dla kogoś, tylko jest dla nas. Jest po to, byśmy uwolnili żal, uwolnili ból, uwolnili cierpienie i mogli ruszyć do przodu bez tego ciężaru. Przebaczanie jest też po to, żeby zamknąć pewien rozdział i móc napisać nowy. Koniecznie też zastanówmy się, a siódemka, pamiętajmy, sprzyja introspekcji, co powinniśmy wybaczyć sobie. Jakie nasze zachowania, jakie nasze wzorce myślowe, jakie decyzje powodują, że nie kochamy siebie do końca, że nie do końca siebie akceptujemy. Czego nie akceptujemy w sobie? Czy jest to coś, co jest związane z naszym działaniem, czy jest to coś, co jest związane na przykład z naszym wyglądem? Co o sobie myślimy? Co wymaga przebaczenia? Może to, w jaki sposób traktujemy swoje ciało, może nie dajemy mu należytego szacunku, może źle się odżywiamy, może palimy papierosy. Zachęcam do pobadania tutaj, zarówno jeżeli chodzi o, o naszą fizyczność, jak i o tą część naszego ducha, naszej duszy. By być gotowym na nowe energie, powinniśmy też zająć się uleczeniem starych ran i uwolnieniem się od przeszłości. Być może jest coś jeszcze, co się za nami ciągnie. Nie chcemy wchodzić w nowy rok przecież z ciężkim bagażem z poprzedniego roku, tak? Nowy rok daje nam nowe okazje, nowe możliwości, więc jeśli chcemy móc je schować do plecaka, to musimy usunąć najpierw z niego to, co nam ciąży. Możemy to przepracować w swoim sercu. Możemy skorzystać z terapii lub innych narzędzi, takich jak tapping, możemy skorzystać z akupunktury, możemy skorzystać z usług naszego Mariusza, cokolwiek z Wami rezonuje. Powiedzieliśmy już sobie, że energetycznie okres pięćdziesięciu dwóch dni przed urodzinami sprzyja introspekcji i głębokiemu zrozumieniu siebie. I to jest to, co nam pomoże w tym czasie, a więc praktyki duchowe, medytacja, inne formy samopoznania, na przykład praca z dziennikiem, praca z podświadomością i tak dalej. Okres pięćdziesięciu dwóch dni przed urodzinami jest też nazywany małą dziewiątką, ponieważ kończy rok i przynosi energię właśnie związane z dziewiątką. A dziewiątka jest to energia porządków, jest to energia zakończeń, zamykania starych spraw, starych rozdziałów, sprzątania, pozbywania się z przestrzeni naszego życia tego, co nam nie służy, bez względu na to, czy jest to związek, czy są to jakieś przekonania. E, dlatego ten czas warto wykorzystać na zrobienie porządków w swoim wnętrzu po swojemu. Czyli nie tak, żeby życie nas do tego zmusiło, ale tak, żebyśmy my mogli tym kierować. Na przykład pracuję nad sabotującymi przekonaniami, ale też pracuję w swoim otoczeniu, czyli sprzątam przestrzeń rzeczy popsutych, sprzątam przestrzeń rzeczy, które są nieużywane, które gdzieś tam zalegają, wyrzucam stare paragony, wyrzucam dokumenty, wyrzucam pobite szklanki, podarte skarpety, po to, żeby w ten nowy rok wejść z energią obfitości, a nie z energią biedy. Liczba dziewięć niesie ze sobą także głęboką mądrość i skłonność do poszukiwań duchowych. Jest to taka energia, która sprzyja rozwojowi duchowemu, która sprzyja medytacji, sprzyja zrozumieniu głębszych prawd o sobie, o wszechświecie. Także tak jak widzicie, idealnie współgra, a nawet pogłębia te cechy siódemkowe.
Tak jak widzisz, to nie jest czas na zabawę, to nie jest czas na działanie, bardziej na wycofanie się w głąb siebie i lepsze zrozumienie swoich potrzeb. To jest taki czas, żeby spojrzeć wstecz na ten mijający rok i ponownie ocenić poprzednie miesiące, ocenić swoje osiągnięcia, przemyśleć na nowo, co warto zachować, co warto nieść ze sobą w przyszłość, a co należy zostawić, począwszy od związków po stare zachowania i projekty. Czego nie powinno się robić pięćdziesiąt dwa dni przed urodzinami i na co powinniśmy uważać. Wspomniałam już nieco, że jest to energia zakończeń, dlatego na pięćdziesiąt dwa dni przed urodzinami w całym tym okresie nie powinniśmy zaczynać nowych rzeczy. To nie znaczy, że mamy siedzieć w domu i nic nie robić, ale jeżeli możemy wstrzymać się z podpisywaniem ważnych dokumentów, jeżeli możemy wstrzymać się na przykład z zakupem domu, ze zmianą pracy, to zróbmy to po urodzinach. W tym czasie, podobnie jak w dziewiątym miesiącu, podobnie jak w dziewiątym roku, nie inicjujemy żadnych ważnych życiowych zmian. Niedobrze też wychodzi w tym czasie taka próba forsowania czegoś na siłę, wkładanie za dużo pracy w coś, co chcemy, żeby się wydarzyło, bo zwykle wtedy tak trafiamy na mur lub ścianę. Pamiętam, jak Sara przed swoimi urodzinami właśnie w tym roku próbowała sprzedać samochód i nie szło, chociaż auto było naprawdę świetne, miało bardzo dobrą cenę. Ja jej wtedy powiedziałam: Sara, ty tego samochodu teraz nie sprzedasz, nie rób sobie ciśnienia, w ogóle najlepiej zapomnij o temacie, to auto sprzeda się po urodzinach. I kupca znalazła dzień po swoich urodzinach. Także moi drodzy, przez pięćdziesiąt dwa dni po prostu idźcie z prądem i starajcie się nie podejmować nowych, wyczerpujących zadań, starajcie się nie forsować nic na siłę, po prostu pozwólcie sobie na to, żeby sprawy działy się w swoim tempie. No i teraz pytanie za sto punktów, w jaki sposób sobie pomóc przez te pięćdziesiąt dwa dni. Najlepszymi praktykami na ten czas są praktyki zarówno oczyszczające, jak i ochronne, takie jak regularne oczyszczanie domu, regularne oczyszczanie właśnie przestrzeni, przedmiotów, które przynosimy do domu, regularne oczyszczanie siebie. Jeżeli nie wiecie, jak to robić, y, możecie skorzystać z gotowych zestawów, które są dostępne razem z instrukcją na naszej stronie. Możecie też, y, szczególnie zadbać właśnie o ochronę czy o oczyszczanie w momencie, kiedy wychodzicie do jakiejś galerii handlowej, gdzie mijacie tysiące osób albo wracacie ze spotkania z osobą, która dosłownie wydrenowała z Was energię. To są takie momenty, kiedy tym bardziej potrzebujecie tego oczyszczania. I możecie zrobić uziemianie, wizualizację, możecie zrobić sobie kąpiel oczyszczającą, cokolwiek z Wami rezonuje. Możecie nosić talizmany ochronne, takie jak ja teraz noszę, ponieważ jestem właśnie w tym okresie pięćdziesięciu dwóch dni przed urodzinami i dokładnie te wszystkie stany, o których Wam dzisiaj mówiłam, zainspirowały mnie do tego, żeby nagrać to nagranie. Możecie trzymać w pobliżu lub w swoim otoczeniu kamienie na ochronę. Możecie też robić bardziej oczywiste rzeczy, jak po prostu mieć zwiększoną uważność przez ten czas na to, co robicie, w jaki sposób to robicie, na to, żebyście byli ostrożni, nie ryzykowali za dużo, a więc zakładanie kasku, jak wychodzicie na rower, nie robienie żadnych ryzykownych, nieprzemyślanych ruchów, typu dzisiaj dwa razy po prostu wyjechałam z ulicy Podporządkowanej i to, to było tak dosłownie na styk I właśnie zdałam sobie wtedy sprawę, że o matko kochana, to jest właśnie to, czego nie powinnam robić, czego normalnie nie robię, a teraz jestem do tego skłonna, także uważamy na takie sytuacje. Kolejną ważną rzeczą jest zadbanie o sferę emocjonalną, czyli dbanie o to, żeby wibracje były nieustannie wysoko. Nie sięganie po praktyki duchowe, kiedy jest już z nami naprawdę bardzo źle, bo wtedy jest zdecydowanie trudniej, ale regularna praca nad duchowym aspektem życia, codzienna praca. I jak to może się przejawiać? Chociażby przez to, że nie jesteście dla siebie zbyt surowi, poprzez pozwolenie sobie na chwilę smutku i samotności, ale takiego bez poczucia winy, poprzez medytację, poprzez relaksującą kąpiel, poprzez pracę z dziennikiem, z kamieniami. Dobrze, że tutaj się sprawdzi kwarc różowy. Tak jak widzicie, jest tego bardzo dużo. Możemy nawet iść na spacer, poprzytulać się do drzew albo po prostu spędzić czas z naszym pupilem, jeżeli to nas w jakiś sposób energetyzuje. Możemy tańczyć rano do muzyki, wszystko jedno jakie, jeżeli nawet disco polo powoduje, że rosną ci wibracje, to też możesz to robić. To nie jest tak, że wysokowibracyjną muzyką są tylko mm, określone mantry, tylko po prostu wszystko to, co mm, poprawia nasz nastrój. Naładować baterie pomogą w tym okresie również kontakt z naturą, mm, słuchanie wysokowibracyjnej muzyki i tutaj oprócz disco polo <laughs> mogę polecić także mantry, tak? Na przykład mantra Om Mani Padme Hum. Obcowanie z piękną sztuką, bo to także jest siódemka, czytanie książek, czyli takie wyciszanie się, medytacja, romantyczne wypady. Siódemka też lubi właśnie takie bliskie relacje romantyczne, zajęcia twórcze, takie jak malowanie, jak pisanie pamiętnika. Pamiętajmy, że wszystkie nasze systemy w tym czasie będą potrzebować odpoczynku, zarówno umysł, ciało, jak i dusza. I to powinno być priorytetem w tym okresie. Nie praca, nie rozrywka, nie pogoń za celami, nie zakupy, tylko właśnie taki wewnętrzny spokój, uzyskanie takiej harmonii wewnętrznej. I często w ogóle okazuje się, że mimo tego, że ten okres jest bardzo wymagający emocjonalnie, jest to najbardziej duchowe pięćdziesiąt dwa dni roku, pełne wglądów w wiedzę o nas samych. To jest taki okres, który może przynieść głębokie zrozumienie. I tego Wam bardzo serdecznie życzę. Jeżeli jesteście przed urodzinami, to życzę Wam również, żeby nowy rok przyniósł dla Was to, co najlepsze, a żeby pięćdziesiąt dwa dni przed nowym rokiem, przed nowym rokiem osobistym były dla Was po prostu łaskawe. Wszystkiego dobrego.